W naszym kraju i sądzę, że w wielu zachodnich, cywilizowanych krajach też tak jest, że istnieje coś takiego jak służba cywilna. Znani i lubiani mniej lub bardziej urzędnicy państwowi, służba cywilna. Jednym z podstawowych obowiązków urzędnika państwowego jest godne zachowanie się w służbie i poza nią. Tak wynika, już wam mówię, z artykułu 76 ustawy, ustęp 1, punkt 7 ustawy o służbie cywilnej, że urzędnik ma się zachowywać godnie w pracy i poza nią. Jest to szczególny rodzaj, bo to nie dotyczy zwykłych pracowników, którzy pracują gdzieś w firmie. Oni się muszą zachowywać odpowiednio w pracy, ale już poza nią co robią, nie jest istotne. Ale urzędnik państwowy zgodnie z ustawą powinien zachowywać się godnie również poza miejscem wykonywania swojej pracy, w swoim po prostu takim codziennym życiu. Ma zachowywać się godnie. Niegodne zachowanie w pracy i poza nią może wiązać się z tym, że urzędnik państwowy zostanie albo napomniany, zostanie nagany, albo nawet zostanie zwolniony. Z tego powodu, że zachowuje się niegodnie. I ustawa i dalsze tam przepisy do ustawy określają, co to jest niegodne zachowanie, którego urzędnik nie powinien się dopuszczać. Jest to brak lojalności zawodowej, skłonność do gier hazardowych, do skandali obyczajowych, seksoholizm, nadużywanie narkotyków i innych używek, hulaszczy tryb życia, awanturnictwo, kontakty biznesowe lub towarzyskie ze środowiskiem przestępczym, niewywiązywanie się z obowiązku alimentowania dzieci pomimo posiadania możliwości płatniczych itd., itd. Jednym słowem czy jednym zdaniem są to wszelkie negatywne zachowania, które niosą za sobą negatywne emocje, nieakceptowalne społecznie. Urzędnik powinien ich unikać. Nie powinien ich robić. Kiedy zachowuje się niegodnie poza miejscem pracy, zachowując się mniej więcej tak, jak tutaj jest opisane, jasność świeci tutaj taka. Zachowując się niegodnie poza miejscem pracy, uderza w wizerunek siebie samego. Nie swojej osoby, ale siebie jako urzędnika państwowego. Sprawiając, że ludzie dookoła przestają ufać urzędnikom, przestają ufać urzędowi, który on reprezentuje i finalnie na końcu przestają ufać państwu. Więc wizerunek czy zachowanie tego urzędnika w pracy i poza pracą jest jednocześnie obrazuje, jak funkcjonuje cały urząd, a co za tym idzie państwo.
A dlaczego o tym mówię? No tego się dowiemy z dzisiejszego zwiastowania, dlaczego o tym mówię, które zatytułowane jest, i to już może wam coś podpowie, Święć się imię Twoje. Przechodząc w dalszym cyklu z Ewangelii Łukasza, 2 tygodnie temu zaczęliśmy mówić o modlitwie, tak zwanej modlitwie pańskiej, zapisanej w Ewangelii Łukasza w 11 rozdziale. Ja wam ją przytoczę, jeżeli macie wasze Biblię, możecie je otworzyć na 11 rozdziale. Przeczytamy sobie ją jeszcze raz. 11 rozdział Ewangelii Łukasza, wersety 2-4. Przeczytamy tym razem samą modlitwę. Wtedy rzekł do nich: gdy się modlicie, mówcie: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam na każdy dzień i odpuść nam grzechy nasze, albowiem i my odpuszczamy każdemu winowajcy swemu. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. 2 tygodnie temu mówiłem, co to znaczy Ojcze, co to znaczy, że mówimy do Boga Ojcze, z czym to się wiąże. Mówiłem o głębi relacji, ale też o specyfice tej relacji pomiędzy nami a Bogiem. Mówiłem też o takich technicznych kwestiach odnośnie samej tej modlitwy. A dzisiaj przyjrzymy się tym słowom: święć się imię Twoje i przyjdź królestwo Twoje. Chociaż jeżeli pamiętacie, a może nie pamiętacie, to przyjdź królestwo Twoje. Na 100% nie wiadomo, czy Jezus to powiedział. Jest wysokie prawdopodobieństwo, że powiedział te słowa przyjdź królestwo Twoje, ale teolodzy głowy swojej nie kładą za tą tezę. Święć się imię Twoje. Okazuje się, że często modlimy się tą modlitwą na naszych spotkaniach, że często modląc się tą modlitwą tak naprawdę chyba nie rozumiemy, co to znaczy święć się imię Twoje. Jest to takie zdanie troszeczkę bezokolicznikowe. Nie jest mowa, kto ma święcić to imię. Czy Bóg ma święcić to imię? Czy my mamy święcić to imię? Co to znaczy, że święcę to imię? W jaki sposób można święcić to imię? Tak często wypowiadamy te słowa modlitwy bez takiej głębszej refleksji. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie się to zmieniać, tak jak już 2 tygodnie temu zaczęło. Dla uczniów i apostołów tamtych czasów, dla ludzi w ogóle wierzących tamtych czasów, te słowa były jasne. Oni je kompletnie rozumieli, oni nie potrzebowali żadnego wytłumaczenia, bo oni w ten sposób funkcjonowali, taką mieli teologię. Ale dla nas, jak już mówiłem, niekoniecznie tak jest. I po pierwsze, co należałoby powiedzieć, że to stwierdzenie zarówno święć się imię Twoje, jak i przyjdź królestwo Twoje ma dwa wymiary. Pierwszy to jest wymiar doczesny, wymiar naszego życia.
Twojego i mojego. Drugi to jest wymiar eschatologiczny, czyli czasów końca, przyszłości, tego, co nas czeka. Obydwa te stwierdzenia mają dwa wymiary funkcjonujące w tym samym czasie. Więc dotyczą nas tu teraz i zarówno dotyczą tego, co będzie. I najpierw przyjrzymy się temu bliższemu nam wymiarowi, temu nam tu teraz, a dopiero później temu, co będzie. Biblia wiele mówi o święceniu Bożego imienia i o bezczeszczeniu Bożego imienia. A właściwie więcej chyba mówi o bezczeszczeniu niż o święceniu. Więc gdyby tak wertować Słowo Boże pod tym kątem, to znaleźlibyśmy wiele fragmentów mówiącym o tym, co to znaczy, że Boże imię ma być uświęcone, albo co to znaczy, że Boże imię jest bezczeszczone. I uświęcone imię Boże oznacza to, że Bóg jest otoczony czcią, że jest otoczony szacunkiem, uznaniem, podziwem. Oznacza, że jest wywyższony, że ktoś uznaje Jego wielkość, Jego moc, Jego majestat, Jego cuda, Jego władzę, a nawet oznacza taki zwykły strach przed Bogiem. Niekoniecznie oznacza to, że to się dzieje w życiu człowieka wierzącego. Boże imię niekoniecznie oznacza, że uświęca się w twoim życiu, czy w moim życiu, czy w naszym życiu. Mówiłem, jest wiele, wiele tekstów w Biblii mówiących o uświęceniu czy bezczeszczeniu Bożego imienia. Ja bym chciał się odwołać do jednego z tych tekstów, tak żebyśmy mogli pojąć, o co chodzi. Zapisany on jest w liście do Rzymian, w drugim rozdziale. Tak naprawdę od 17 wersetu można sobie przeczytać, bo tam jest wtedy taki kontekścik. List do Rzymian, drugi rozdział, od 17 wersetu do 24. Jeśli natomiast ty określasz się Żydem, polegasz na prawie, szczycisz się Bogiem, jeśli umiesz rozpoznać Jego wolę i pouczony przez prawo wskazać to, co jest słuszne, jeśli masz przekonanie, że jesteś przewodnikiem niewidzących, światłem pogrążonych w mroku, wychowawcą niemądrych, nauczycielem ludzi nieświadomych rzeczy, człowiekiem znajdującym w prawie wyraz poznania i prawdy. Jeśli więc ty pouczasz drugiego, dlaczego sam nie czerpiesz z tej wiedzy? Dlaczego głosisz, by nie kraść, a kradniesz? Mówisz, by nie cudzołożyć, a cudzołożysz. Brzydzisz się bożkami, a bezcześcisz świątynię, który chlubisz się prawem, a przez przekraczanie prawa znieważasz Boga. Gdyż z waszego powodu, na jak napisano, wśród pogan obraża się imię Boga. Więc święć się imię Twoje po pierwsze ma większy kontekst niż my sami.
Dotyczy też ludzi dookoła nas, niekoniecznie ludzi wierzących. Mogą być to ludzie niewierzący. 23 i 24 werset właśnie mówi o tym, że adresat, tak Paweł pisał o Żydach, którzy szczycą się Bogiem, którzy szczycą się tym, że należą do Abrahama, że ich są przymierza, ojcowie, prorocy. Oni się szczycili znajomością Słowa Bożego. Oni byli dumni z tego, kim są w Bogu, do czego Bóg ich powołał. Znali Słowo. Jak to jest, zresztą sam Paweł pisze, że mają poznanie dobrego i złego na podstawie Słowa. Więc to są ludzie, którzy uznają Słowo za autorytet. Jakbyśmy dzisiaj w naszym takim języku powiedzieli, że widzą, że to jest Słowo Boże, dobre do wychowywania, do wykrywania błędów i tak dalej. Znają dzięki Słowu Bożemu to, co jest dobre, rozróżniają od tego, co jest złe, znają Bożą wolę, nauczają innych, sami nauczają innych, jak podążać za Bogiem, sami nauczają, co jest dobre, a co jest złe, które przykazania i jak są nauczycielami wśród ludzi, ale jednocześnie sami nie stosują się do tych nauk. Czyli mówią o miłości, a sami nie kochają, mówią o przebaczeniu, a sami nie przebaczają, mówią o nieobgadywaniu, a obgadują, mówią o tym, żeby nie kraść, a kradną i tak dalej, i tak dalej. Mówią jedno, robią drugie. Mówią, że wierzą, a swoim życiem tak naprawdę pokazują zupełnie co innego. Więc Paweł pisze o takich ludziach i mówi, że w 23, że ta postawa, że mówią jedno, że Słowo Boże jest super, jest lampą dla moich nóg, ja chcę żyć zgodnie ze Słowem Bożym, ale jednocześnie nie żyją zgodnie z tą deklaracją i nie żyją zgodnie ze Słowem Bożym, już to samo znieważa Boga. Już ta sama ich postawa znieważa Boga. To jest jedno. Drugie. Ludzie poganie, jak tam czytamy, czyli ludzie z zewnątrz, którzy widzą ich. Widzą tych, którzy mają Jezusa na ustach, byśmy dzisiaj powiedzieli. Mają Boga na ustach, byśmy dzisiaj powiedzieli. Deklarują swoją wiarę, ale jednocześnie żyją nie tak, jak deklarują. Jednocześnie mają swoje grzechy i tak dalej. Ci ludzie bluźnią Bogu. Bluźnią Bogu z powodu tego, jak żyją. Tacy byśmy powiedzieli pseudo-wierzący, pseudo-chrześcijanie albo hipokryci. Czyli mówią jedno, a żyją zupełnie, zupełnie inaczej. Ja kiedyś spotkałem się w kościele z takim stwierdzeniem, że Słowo Boże, Słowem Bożym, a życie życiem. To jest właśnie o takich ludziach. Słowo Boże, Słowem Bożym, a życie życiem. Jeżeli jesteś chrześcijaninem, to Słowo Boże ma wytyczać drogę twojego życia. I nie zrozumcie mnie źle. Paweł nie mówi tutaj nic o tym, że powinniśmy być doskonali, zawsze bez grzechu i tak dalej. Nie ma o tym mowy.
Ale ci fałszywi wierzący, ci hipokryci, byśmy powiedzieli w wierze, oni pokazują się jako doskonali. U nich nie słyszysz wyznania grzechu, u nich nie usłyszysz przyznania się do błędu. Nie usłyszysz o niczym, o żadnej wątpliwości, o żadnym zmaganiu. Tam wszystko jest okej. No bo sumienie ich nie pracuje. Mówimy w modlitwie, święć się imię Twoje. A się okazuje, że jeżeli będziemy hipokrytami w naszej wierze, to z naszym zachowaniem sami będziemy bezcześcić to Boże imię. I ludzie, którzy na nas patrzą, którzy myślą, że o, ci są chrześcijanie, ci zawsze tak o Jezusie mówią, ci zawsze tak o Panu Bogu, a jednak żyją w taki sposób jak świat. Niczym się nie różnią, popełniają te same grzechy. Mówią o miłości, a w ogóle nie kochają. Jeżeli mówimy święć się imię Twoje, a żyjemy tak, to nie dość, że naszym zachowaniem, tą naszą hipokryzją bezcześcimy to Boże imię, to jeszcze sprawiamy, że ludzie patrząc na nas myślą sobie, to ja takiego Boga nie chcę. To żaden Bóg nie jest. I bluźnią Bożemu imieniu, są źle nastawieni. Źle nastawieni. Tak jak ten urzędnik, o którym wspominałem na początku. Jesteśmy powołani do życia w Bożym Królestwie. Jesteśmy powołani do tego, żeby być kapłanami Boga. Tymi, którzy są Bożą rodziną. Reprezentantami Boga na tym świecie. Używamy dzisiaj współczesnego słowa ambasadorami. I Bóg, powołując nas do życia z sobą, wskazuje, że powinniśmy też żyć w odpowiedni sposób. Nie tylko w odpowiedni sposób zachować się tutaj, na tym miejscu, kiedy jesteśmy zgromadzeni. Pośpiewać, pomodlić się, no bo przecież ktoś się musi pomodlić, ktoś musi zrobić to, ktoś musi zrobić tamto. A później w domu jestem zupełnie innym człowiekiem. Albo w sieci jestem zupełnie innym człowiekiem. W internecie. Jesteśmy powołani do tego, żeby być z Bogiem, być świętym kapłaństwem, królewskim kapłaństwem przez cały czas. Nasze zachowanie powinno być godne Chrystusa przez cały czas. 24/7. 7 dni w tygodniu. I wtedy święć się imię Twoje rzeczywiście ma sens. Często mówimy święć się imię Twoje, czy nawet byśmy chcieli, a swoim życiem pokazujemy zupełnie co innego. Natomiast przykładowo w Ewangelii Mateusza 5,16 czytamy bardzo znane słowa: tak niech i wasze światło świeci wobec ludzi, żeby mogli zobaczyć wasze dobre czyny i oddawać chwałę waszemu Ojcu, który jest w niebiosach. Bóg wzywa nas do życia, które będzie niosło Mu chwałę.
Tak nasza światłość ma świecić, że ludzie dookoła nas, widząc nasze dobre czyny, będą chwalić naszego Ojca. Nie jest ich Ojca, naszego Ojca. Nie oznacza, że się nawrócą, że uwierzą, że powierzą Bogu swoje życie, ale oznacza to, że zobaczą w nas coś więcej niż nasze ewentualne starania. Coś więcej niż my sami. Zobaczą, że za naszym działaniem, za naszymi postawami jest ktoś większy. Ktoś, na kogo my wskazujemy naszymi słowami, że z powodu Boga żyjemy w ten sposób, z powodu Boga robimy to, co robimy. Nasze postępowanie w wierze ma być takie, żeby ludzie dookoła nas, widząc nas, widząc nasze dobre uczynki z powodu wiary, z powodu Chrystusa, które robimy, oddawali chwałę naszemu Bogu. Widząc nasze postępowanie, nasze dobre czyny, owoce Ducha Świętego, miłość, cierpliwość, wstrzemięźliwość, łagodność, dobroć i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy powołani do tego. Święć się imię Twoje w doczesnym czasie. Oznacza z jednej strony deklarację, naszą deklarację, że my chcemy, Panie Boże, tak żyć, żeby Twoje imię było uświęcone w moim życiu, żeby ludzie patrząc na mnie mówili, dlaczego On jest taki, skąd On taki jest, skąd On ma ten pokój, skąd On ma tyle cierpliwości, tyle miłości. I oczywiście to zastanowienie skąd jest hipotetyczne, no bo z nas będzie wychodziło cały czas wskazywanie, że to nie ja, ale Bóg. Ja byłem inny. Ja byłem innym człowiekiem. Ja byłem cholerykiem, ja byłem taki, ja byłem siaki. Ja byłem egoistą, ja nie myślałem o innych, ale Bóg mnie zmienił i dlatego teraz z miłością idę do innych. Bóg powołał nas do takiego życia. Święć się imię Twoje. Kiedy modlimy się, święć się imię Twoje. Z jednej strony deklarujemy to, że tego chcemy w naszym życiu. Rozpoznajemy to, że to jest nasze powołanie, aby to miało miejsce w naszym życiu. Jednocześnie może być to prośba. Panie Boże, pomóż mi. Pomóż mi, aby Twoje imię było uświęcone w moim życiu. Abyś był wywyższony w moim życiu. Abyś Ty był uwielbiony przez to, co robię, przez to, co mówię, przez to, jak żyję, jak funkcjonuję.
W ujęciu eschatologicznym, w ujęciu czasów ostatecznych, Bóg po pierwsze uświęcił swoje imię przez to, że posłał Jezusa. A Jezus zmarł na krzyżu za nasze grzechy, powołując nas ze świata, zradzając nas na nowo właśnie po to, żebyśmy byli zdolni nieść Jego chwałę. Właśnie po to, żebyśmy byli zdolni do tego, żeby uwielbiać Go naszym życiem. Przed śmiercią Jezusa nasze uczynki nie podobały się Bogu. Teraz, kiedy już jesteśmy w Chrystusie, to, co czynimy z powodu wiary w Chrystusa, niesie Bogu chwałę. Po drugie, Bóg uświęci i wywyższy swoje imię, kiedy Jezus przyjdzie jeszcze raz na ten świat. Wiemy, że przyjdzie wtedy po to, żeby ten świat osądzić i wiemy, że wtedy każde kolano się zegnie i każdy język wyzna, że On jest Panem. Choć to już nie zmieni nic w sytuacji tych, którzy nie wierzyli w to za swojego życia. Kiedy Jezus przyjdzie na ten świat osądzić ten świat, tak osądzi każdego sprawiedliwie. Okaże swoją sprawiedliwość, swoją chwałę, swoją wielkość nad każdym człowiekiem, żyjącym pobożnie czy bezbożnie. Jedni wtedy pójdą na wieczne potępienie, inni do wiecznej chwały. I w ten sposób Bóg wywyższy swoje imię. Po raz kolejny. Podobnie wygląda sytuacja ze stwierdzeniem przyjdź królestwo Twoje. Z jednej strony Jezus, wiemy, że już przyniósł to królestwo, ono już jest na ziemi, mieści się ono w granicach Kościoła, wyrażać ma się w lokalnym zborze, w Twoim i moim życiu, w Twojej i mojej rodzinie. I mówiąc przyjdź królestwo Twoje, z jednej strony deklarujemy nasze pragnienie ustanawiania tego królestwa, wprowadzania praw tego królestwa, aby rzeczywiście to królestwo było w moim domu, w moim życiu czy w moim zborze. Deklarujemy chęć stosowania się do praw i obowiązków wynikających z tego, że jesteśmy mieszkańcami tego królestwa, obywatelami tego królestwa. Z drugiej strony, eschatologicznie patrząc, prosimy Boga, mówiąc przyjdź królestwo Twoje, aby to królestwo po pierwsze manifestowało się w naszym życiu doczesnym, aby On w tym nam pomagał, aby On nas napełniał swoim duchem i uzdalniał do tego, żeby to królestwo rzeczywiście było i rządziło. No i finalnie, żeby Jezus przyszedł po raz kolejny. Żeby ustanowił swoje królestwo wieczne, w którym nie będzie śmierci, bólu, cierpienia, głodu, smutku, samotności i tak dalej. Z jednej strony to królestwo jest już, mamy dbać o to, żeby było go coraz więcej, z drugiej strony to królestwo przyjdzie. I dla ludzi tamtych czasów, jak już mówiłem, to było jasne. Oni to rozumieli, tak? Wierzący Żydzi w tamtych czasach funkcjonowali.
Wiedzieli, że Bóg uświęci swoje imię, kiedy przyjdzie na sąd, ale do czasu przyjścia Boga na sąd oni mają żyć w taki sposób, aby Boże imię było uwielbione. Wiedzieli, że Królestwo Boże przyjdzie właśnie wtedy, kiedy Bóg przyjdzie i osądzi cały świat, ale to oni mieli być reprezentantami tego Królestwa i wprowadzać zasady tego Królestwa w swoim życiu, aby ono już się manifestowało na tym świecie. Te dwie rzeczywistości, doczesna i przyszła, funkcjonowały u nich i były dla nich zrozumiałe. I myślę, że dzisiaj dla nas też stają się zrozumiałe. Też powinny być dla nas jasne. Należałoby sobie zadać tylko pytanie, czy rzeczywiście słowa tej modlitwy odzwierciedlają moje serce, odzwierciedlają moje pragnienia. Czy nie są to puste słowa? Tak jak się modlimy niemal każdej niedzieli modlitwą pańską i mówimy: święć się imię Twoje. Czy rzeczywiście chcemy, aby Boże imię było w naszym życiu przez nasze postawy, zachowania, słowa i czyny uświęcone? Czy kiedy mówimy przyjdź Królestwo Twoje, czy rzeczywiście chcemy, żeby Bóg był tym królem nad moim życiem, który będzie miał prawo powiedzieć mi, że coś mam przestać robić albo coś zacząć robić? Czy może mówimy to, no bo już się nauczyliśmy, niektórzy od dziecka się tego uczyli, tej modlitwy. Mówimy to tak na pusto, co już samo w sobie byłoby niedobre. Czy są to puste słowa, które bezczeszczą Boże imię? Należało sobie zadać pytanie, czy ja w swoim życiu żyję godnie, tak jak ten urzędnik. Czy żyjesz godnie? Czy żyjesz tak, jak Bóg oczekuje od ciebie, żebyś żył? Czy może pięknie tylko wyglądasz, jesteś pięknym chrześcijaninem na spotkaniach niedzielnych, na grupie biblijnej, na którą przychodzisz? Albo jak spotkasz jakiegoś brata czy siostrę gdzieś na mieście, to pięknie uśmiechnięty, wszystko wspaniale, ale w innych miejscach, w innych sytuacjach jesteś zupełnie innym człowiekiem. Jako dzieci Boże, jako kapłani Boga jesteśmy zobowiązani do postępowania godnego Chrystusa. Bóg powołał nas do niesienia Jego chwały. Tak jak w tym fragmencie z Ewangelii Mateusza, zapalił nas jak świeczki i postawił na świeczniku.
To się stało, jeżeli zostałeś zrodzony na nowo, Bóg zapalił cię jak świeczkę i postawił na świeczniku tak, żeby wszyscy widzieli. Ja nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę, ale jesteś widoczny. Jesteś absolutnie widoczny. Jesteś absolutnie widoczny pomiędzy nami, nawet jeżeli się próbujesz ukrywać. Jesteś absolutnie widoczny pomiędzy wszystkimi ludźmi dookoła. Jesteś na widoku. Wszystko widać. To dobre i to, co próbujemy ukryć. Widać. Nawet jeżeli nie spotykamy się regularnie, nawet jeżeli nie jadamy obiadków, widać. To wszystko widać. Bóg to sprawił, że to widać. Bóg to sprawił, że ludzie dookoła ciebie, niewierzący, patrzą na ciebie. Patrzą na ciebie. Mają swoje oczy skierowane na ciebie. I to, jak ty żyjesz, jak ty postępujesz, albo przyniesie Bożą chwałę i uświęci Jego imię, albo mówiąc, że jesteś wierzącym, mówiąc, że Chrystus jest twoim Panem, ale żyjąc zupełnie niezgodnie z Jego wolą, obrażasz Boże imię i sprawiasz, że ludzie nie chcą podążać za Bogiem. Nie myślą o Nim w ogóle dobrze. Mamy godnie reprezentować. Można powiedzieć, że ustawa o służbie cywilnej zobowiązuje nas. Gdyby Pan Bóg pisał prawo takie, to byłoby takie prawo, że powinniśmy godnie żyć. Aby ludzie, widząc nasze czyny, oddawali chwałę Bogu. Ale jeżeli żyjemy w inny sposób, to przynosimy Mu ujmę. Bóg uzdolnił nas, dając nam swojego ducha, postawił nas na świeczniku. Uzdolnił nas do tego. To nie jest tak, że nie jesteśmy zdolni przynieść Mu chwałę. Przed narodzeniem na nowo, przed przyjęciem Ewangelii do swojego serca nie byliśmy zdolni. Po przyjęciu Ewangelii jesteśmy zdolni. Nie sami z siebie, nie swoją mocą, ale Duch Święty, który jest w nas, uzdalnia nas do tego, żebyśmy żyli tak, jak Bogu się to podoba. Uzdalnia nas, stwarza nam sytuację do tego, żebyśmy wydawali te dobre owoce Ducha Świętego. Stwarza nas sytuację, abyśmy czynili dobrze sobie, nawzajem tutaj, czy innym ludziom spoza. Uzdalnia nas do tego, żebyśmy przeciwstawili się pokusom, uzdalnia nas do tego, żebyśmy odpierali grzechy, uzdalnia nas do tego, żebyśmy żyli w prawdzie i wtedy, kiedy grzeszymy, wyznawali swoje grzechy, a nie udawali świętych. Nie byli hipokrytami.
Bóg nas do tego uzdalnia. Święć się imię Twoje. Czy rzeczywiście to jest nasze pragnienie? Jeżeli tak nie jest, jeżeli widzisz w sobie, że nie do końca to tak jest, albo widzisz w swoim życiu, że nie do końca to tak wygląda, że ono jest godne Chrystusa, to można powiedzieć w pewien sposób, to nie ma tragedii, jest droga wyjścia. Nie musi tak być. Możesz wołać do Boga, prosić Go, żeby On cię w tym wsparł. Jego dziełem jesteśmy, powołani do dobrych uczynków. To On w nas działa. Z jednej strony możesz mówić, święć się imię Twoje, bo tak się starasz, tak bardzo pragniesz i to jest cel i pragnienie Twojego życia, ale z drugiej strony mówiąc, święć się imię Twoje, przyjdź Królestwo Twoje, mówisz, Panie Boże, uczyń to we mnie. Przepraszam Ciebie za to, że tak nie jest. Pomóż mi w tym, aby tak było. Daj mi Twojego ducha, abym był zdolny. Nie abym zmusił się do zmiany jakiejś, nie abym spróbował zmienić swoje nawyki metodą 7 czy 5 kroków na podstawie takiej czy innej książki, ale daj mi swojego ducha, aby moje serce było inne, aby moje wnętrze było inne, abym miał inne pragnienia, aby do tych dobrych rzeczy, do których Ty mnie powołujesz, mnie rzeczywiście ciągnęło. Abym rzeczywiście brzydził się tym, co się Tobie nie podoba. Abym rzeczywiście kochał ludzi, a nie tylko mówił, że powinienem ich kochać i tą wyuczoną metodą uśmiechania się i mówienia właściwych słów do właściwych osób funkcjonował w miłości. Dzisiaj będziemy się modlić tą modlitwą. Jak zawołasz w niej? Co powiesz w niej Panu Bogu? Zależy od Ciebie. Na ile to Boże imię jest uświęcone w Twoim życiu, zależy od Ciebie, od Twojego poddania Bogu, od Twojej szczerości przed Nim i szukania Jego woli, Jego ducha. Amen. I chciałbym